No i słuchajcie, jest zimno, jest zima, ale jest słoneczko, piękna pogoda, aż chce się wyjść do ogrodu. I w związku z tym, coś dzisiaj w tym ogrodzie porobię. Zabezpieczę sobie tego kuflika, opowiem Wam trochę o jego uprawie i pokażę Wam, co słychać u banana, którego zimuję w gruncie. Dzień dobry. Zacznę, słuchajcie, kochani, od banana, bo muszę go wywietrzyć. Jak słońce świeci, tam w środku się fajnie nagrzewa, można go trochę odparować. Zobaczymy. Ach. A weź ty. Ach, pokaż kotku, co masz w środku. O, śnieg jeszcze na tym leży, bo padał. O, lód nawet spadł, widzicie? O, czyli, czyli był mróz w nocy, słuchajcie, był. O, i to całkiem galanty. Ale termometr w środku pokazuje jeden stopień, bo on tam ma czujkę, uwaga. O, ta folia to jest tylko na górze, ale ha, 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 zobaczcie. Wszystko jest dobrze. Bardzo dobrze. Słuchajcie, żyje. Tutaj, o, mam nadzieję, że to widać. Tu jest wszystko zielone. O, coś tu wykiełkowało <laughs> nawet, więc chyba jest wystarczająco ciepło. Tu jest, słuchajcie, wszystko zielone. Ten liść tutaj jest twardy, więc wietrz się. O, tu mu trochę rozgarnę, żeby się wywietrzyło. Na tą chwilę jest lekko na, na koło zera chyba. <laughs> Nic mu nie będzie. Niech trochę to słoneczko tu przygrzeje, odparuje. I co? Widzimy się z nim na wiosnę. Mam nadzieję, że w całości będzie może szansa na to, żeby nie wykopywać tych wszystkich bananów, tylko je zabezpieczać. A teraz idziemy do kuflika. Kuflik cytrynowy, jak widać, zimo-zielony. Poleca się go uprawę w pojemnikach i zimowanie go w jakimś jasnym, chłodnym pomieszczeniu, ale ja uprawiam go w gruncie. Słuchajcie, uprawa nie jest trudna. Jasne stanowisko, bardzo słoneczne, on uwielbia słońce. Nawożenie, mogę powiedzieć, średnie, gleba uniwersalna i on sobie po prostu rośnie. Wymaga oczywiście lekkiego zabezpieczenia przed mrozami. On u mnie jeszcze nie miał jakichś uszczerbków, słuchajcie, nie stracił tutaj liści, mimo że było już minus pięć, a może i więcej, bo ja tak bardzo dokładnie nie sprawdzałam. I ma się na razie świetnie, ale ta bestia ze wschodu ma nadejść, więc tak czy siak trochę go okryję. A jak? Słuchajcie, nie za bardzo. Nie tak jak moją palmę w wielkim namiocie. Nie, nie, nie. Słuchajcie, kora. W zeszłym roku to były zrębki drewniane i kastra budowlana, ale on już się w tym roku w kastrę budowlaną raczej nie zmieści, więc z tym zadaszeniem będziemy kombinować inaczej. Ale korę, słuchajcie, daję na ziemię, pod korzenie Ale tu, w środek, słuchajcie, żeby zasypać te wszystkie pędy. Tak bryłę korzeniową zabezpieczyć, w razie czego jak góra zmarznie, odbije nam na wiosnę od korzeni. Zresztą kuflik, słuchajcie, fantastycznie kwitnie. Te szczotki yy, butelkowe pojawiają się przez całe lato do jesieni, jak jest ładna pogoda. I naprawdę cieszą oko, bo jest to coś bardzo, bardzo oryginalnego. Stwierdzam, że zrębki były lepsze, bo były lżejsze. Trzeba uważać, żeby tych pędów nie pogiąć, nie połamać. Słuchajcie, myślę, że to mu na razie wystarczy. Jak będzie taka potrzeba, ja go troszeczkę podwiążę. On jest w ogóle do podcięcia, ale to na wiosnę. I wtedy zabezpieczę go jakoś na górę. A jak zacznie, zaczęłoby padać, to wstawię mu tutaj parasolkę po prostu przeciwsłoneczną, żeby to jakoś mocno nie zamiękło, ale opadów nie zapowiadają na razie, e, ewentualnie śnieg, więc parasolka wystarczy. Polecam Wam serdecznie tą roślinę do ogrodu, bo jest naprawdę super. Jeszcze jedna sprawa, widzicie to tutaj? To jest passiflora edulis, którą Wam już pokazywałam. Ona tutaj rośnie, że tak powiem, na dziko, bo ona była wykopana do zimowania, ale z tego, co zostało, słuchajcie, odbiła i wlazła na płot i słuchajcie, jest niezabezpieczana i po prostu tak stoi. I już drugi rok. E, więc pff, okrywać passiflorę na zimę okazuje się, że chyba nie potrzeba. E, jak monitorujecie kanał, będziecie wiedzieli dokładnie, jakie maksymalne spadki temperatur u mnie wytrzymała. No i wtedy może nie będziecie mogli się martwić o swoje rośliny. Popracujcie trochę w ogrodach, taka ładna pogoda. Trzymajcie się, pa!